Jedzmy zdrowo i z umiarem. Jedzenie jest Bożym darem. Chciejmy podziwiać kucharski gest, kucharski gest, kucharski gest. I książkę taką, co dzisiaj jest, której promocja jest. Dziękujemy bardzo.
To są autografy wszystkich pań, które...
Udało mi się zebrać.
To od tych pań dostałeś autografy?
No oczywiście.
Powinieneś czerwony tą panią, która robiła te nalewki.
Poczekaj, inicjator. Burmistrzu!
Gazeta Pomorska jest największym w Polsce dziennikiem. Ja powiem, panie redaktorze, jak to smakuje.
I jak smakuje?
Bardzo dobrze smakuje. Jest po prostu pyszne. Jest nasze, lokalne.
Książka powstała z inicjatywy wiceburmistrza Zygmunta Nowaczyka. To było moje cichutkie marzenie od 2006 roku, kiedy tak sobie przeglądałam gazety Kosynier, zamarzyło mi się, żeby te moje wszystkie przepisy znalazły się kiedyś w całości. Ale oczywiście marzenia do dnia dzisiejszego były tylko marzeniami, ponieważ wiedziałam, że nigdy ani finansowo, ani organizacyjnie nie podołam temu zadaniu.
To są tylko pani autorstwa przepisy, czy
Nie, proszę pani. Mojego autorstwa są tylko dwa przepisy. Od 2002 roku przez 8 lat każdego miesiąca piszę do Kosyniera artykuł. Każdego miesiąca idę do innej pani, robię z nią wywiad, kilka słów o rodzinie, o jej pracy kulinarnej, o jej przepisach, co ja daję. 80 pań w tej książeczce jest zawartych, są zawarte przepisy 80 pań. Każdej pani po dwa przepisy, tak średnio po dwa przepisy.
z gminy Trzemeszno wszystkie panie?
Dwóch panów mam też z gminy Trzemeszno, dwie panie z Poznania, które same zgłosiły się z chęcią napisania artykułu do Kosyniera, znaczy podania przepisów. 30 pań musiało powtórzyć swoje przepisy do zdjęć kolorowych, ponieważ nie wolno zdjęć skanować, <laughs> więc dlatego musiały po prostu powtarzać te zdjęcia. Spotkaliśmy się jednego dnia w Świetlicy Wiejskiej w Kruchowie. Była to też wielka uroczystość z udziałem wiceburmistrza Nowaczyka. I z tych zdjęć, no nie wiem dokładnie, zdaje się, że 30. Specjalny fotograf był na to przywołany.
Jest to kulinarna promocja naszej gminy Trzemeszno i naszego miasta. Dla mnie to są po prostu warto było czekać, zapłata za wszystkie lata, ponieważ praca w Kosynierze była pracą społeczną, a dla mnie to jest dzisiaj wyjątkowo szczególny, szczęśliwy dzień.